Orlando Citario, włoskiego pochodzenia lotnik, który służył w Luftwaffe. Zginął w Górach Stołowych. Prawdopodobnie był ofiarą dywersji. Był to pilot techniczny, który oblatywał samoloty, które były naprawiane na lotnisku polowym w Szalejowie Dolnym, które znajdowało się tam. A tutaj pomnik Michała Archanioła oraz imiona i nazwiska żołnierzy, którzy zginęli w pierwszej wojnie światowej, którzy pochodzili właśnie z tej miejscowości. Jest to dzieło kłodzkiego rzeźbiarza. Natomiast nie pamiętam, jak się nazywał, natomiast zawsze jak widzę ten pomnik, to przyciąga moją uwagę. Może to moje zrycie beretu, ale tutaj są tak jakby wypłaszczenia, tarasy takie ziemne zrobione. Yy, czyżby to były jakieś tarasy zrobione pod yy, obronę? Bo chciałem zaznaczyć, że tutaj w Szalejowie Dolnym, <clears throat> wróć, Górnym, yy, ale to jest niedaleko, to jest gdzieś dwa kilometry w tamtą stronę, znajdują się pozostałości po bodajże największym forcie drewnianym w Europie, który został wybudowany w, bodajże w osiemnastym wieku. Ale to może tylko moje po prostu zrycie, które powoduje, że wszędzie widzę, wszędzie coś widzę, jakieś <clears throat> po prostu stare rzeczy, fortyfikacje, okopy i tak dalej.